Kolejne pytanie, proszę.
Panie prezesie, kilka dni temu odbyła się pierwsza rozprawa w sprawie rzekomego napadu krzesłem na Bronisława Komorowskiego. Ta absurdalna sytuacja pokazuje, w jaki sposób działają obecnie sądy i prokurator, prokuratura. Czy popiera pan pomysł naszego stowarzyszenia, aby oczyścić sądy i prokuraturę z wszystkich konfidentów i agentów służb bezpieczeństwa z czasów komunizmu? Był pan autorem ustawy lustracyjnej. Tak uważam, że również to samo powinno tyczyć się ludzi, którzy, prawda, udzielają się w polskim Sejmie. No wtedy nie musiałby pan policzkować pewnych osób. No jeżeli już poruszyliśmy ten temat, o co poszło? Może proszę powiedzieć, o co poszło w słynnej potyczce pana z panem Michałem Bonim?
Więc <clears throat> wie pan, zanim przejdę do, do pana Boniego, to yy, rozmawiałem kiedyś z ambasadorem Białorusi, przedpoprzednim jeszcze, i się go spytałem, jak sobie pan Łukaszenka poradził z agenturą. No przecież on miał w M S Z-cie, miał, to w polskim, polskim M S Z składa się samych praktycznie agentów. Yy, miał tam agentów amerykańskich, so, rosyjskich oczywiście, prawda, tam wszystko jedno jakich, jakich francuskich. Jak on sobie poradził? Wyrzucił wszystkich i przyjął do pracy dwudziestojedno-dwudziestodwuletnich ludzi znających obce języki. I miał spokój z agenturą, przynajmniej na jakiś czas. I to samo należałoby zrobić w bardzo wielu dziedzinach, w których jest to możliwe. Oczywiście nie kapitanów przemysłu i tak dalej, bo to jest zupełnie inna parę groszy. Tam wolny rynek wymiecie sam śmiecie i to wszystko. Natomiast to należałoby zrobić w wielu sprawach. Natomiast co do pana Boniego, pan Boni yy, wystąpił w Trybunie Sejmowej po tym, jak zrobiłem uchwałę lustracyjną i wyśmiał mnie, wy, wyśmiał mnie, to było w telewizji chyba na całą Polskę, czy ten, czy, czy, czy Sejm, sali sejmowej, czy nie pamiętam. Jak można jego, Boniego podejrzewać o to, że był agentem i tak dalej, zrobił ze mnie po prostu idiotę. Idiotę, po czym po kilku latach się najspokojniej przyznał, że był agentem, nie raczył mnie przeprosić. Ja zapowiedziałem, że podejmę stosowne kroki, ja go spoliczkuję. Dalej mnie nie raczył przeprosić. No to nawinął mi się pod rękę. Zrobiłem...
W takim razie, jeżeli pana nie przeprosił, nawinie się drugi raz, to jak będzie wyglądało spotkanie?
Nie, no, policzkuję się tylko raz. Człowiek spoliczkowany już nie jest, nie, nie może być przyjmowany w towarzystwie. Człowiek spoliczkowany nie jest przyjmowany w towarzystwie, ten człowiek już jest poza towarzystwem. Oczywiście on może zareagować, może wystąpić do sąd honorowy, do sądu wystąpić, prawda, pojedynek, na pojedynek mnie wyzwać. Ma możliwości, ma możliwość o, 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 oczyszczenia się, nie? Natomiast jeżeli tego nie robi, no to jest poza, poza nawiasem, to już nie jest człowiek towarzystwa.